Witam wszystkich 17 kwietnia 2015 roku w piątek. Z pierwszej zdobytej przeze mnie góry razem z Adventurem. Góra ta nazywa się Góra Truskolaska. Leży w Górach Świętokrzyskich, w paśmie jeleniowskim. Jest to około 300 kilkunastu metrów nad poziomem morza. Prowadzą tutaj dukty leśne wykorzystywane przez miejscowych właścicieli lasów. Lasy wokół nas to są lasy bukowe po tej części góry. Część lasu położona na południe jest już zalesiona przez lasy iglaste. Zobaczcie, znajdujemy się na dywanach zielonych, zielono-białych z zawilców. Pod tą warstwą ściółki znajdują się podłoże skaliste. Chyba żadne inne drzewo by nie urosło na takim podłożu jak właśnie buki głównie. Przejrzystość jest piękna. Co pewien czas wygląda słońce, a miało lać. Jest w miarę ciepło. Pod nami jest praktycznie gołoborze. Jest tylko przykryte jakąś niewielką warstwą ziemi, ściółki leśnej. Jest to przepiękne miejsce z pięknymi widokami, tym bardziej teraz, jeżeli jeszcze drzewa nie puściły liści, daleko widać. Za mną, za chwileczkę Wam pokażę, znajduje się przepiękny widok. U podnóża jest miejscowość Truskolasy oraz Kraszków. No i cóż, zapraszam na szlaki świętokrzyskie.